I może naprowadzić nas na ślad.
Nowy Jork, lata dwudzieste. W murzyńskim Harlemie w jednym z muzycznych klubów dojrzewa miłość czarnoskórej pieśniarki bluesowej i gangstera Johnny'ego Varona. Problem w tym, że Johnny jest zaręczony z córką nowojorskiego ojca mafii, a zdrady się nie wybacza. Czarna róża z Harlemu w niedzielę piątego marca o dwudziestej drugiej czterdzieści pięć. Polsat dwa poleca.
Poza prawem to wspaniałe kino akcji już trzynastego marca o dwudziestej. Nowojorski policjant Gino Felino bierze udział w zasadzce, której celem jest ujęcie wielkiego handlarza narkotykami. Gino znany jest z tego, że z narażeniem życia staje w obronie pokrzywdzonych i słabszych, a dla przestępców jest bezlitosny. Podobnie bezlitosna jest nasza nagroda, po prostu rzuca na kolana swym sportowym charakterem i sylwetką. Wspaniale pokonuje trudne zakręty, ponadto wyposażona jest w poduszkę powietrzną dla kierowcy, elektrycznie otwierane szyby, aluminiowe felgi i sportowe fotele.
Zadzwoń, oprócz samochodu zwycięzca naszego konkursu otrzyma zapas przypraw kucharka na cały rok.
zero siedemset osiemdziesiąt sześć siedemset dziewięćdziesiąt jeden. Odpowiedz na pytanie, kto gra główną rolę w filmie Poza prawem? Michael Dudikoff, Steven Seagal czy Christopher Lambert? Pamiętaj, ten sportowy samochód może być twój. Szczegóły konkursu w gazecie telewizji Polsat na stronie siedemset czterdziestej trzeciej.
W tym samym dniu John Gotti zostaje członkiem Cosa Nostra, a Diana Giacalone prokuratorem okręgowym. Od tej pory ich losy splatają się, a wielki proces przeciw mafii kończy się uniewinnieniem gangstera Gottiego. Zdumiewający werdykt ławy przysięgłych wywołuje skandal. Korupcja czy przypadek? Dopaść Gottiego w środę ósmego marca o dwudziestej drugiej trzydzieści włącz Polsat dwa.